Bonjour, ja się nazywam Ola albo Aleksandra. Dzisiaj będę robiła sporty z tą pandą. Pierwsze robimy fikołek stąd. Stąd o. Miśku, czekaj. Miśku, czekaj. Patrzcie na niego, czy on patrzy. Krzyczcie like, jak on nie patrzy. I jeszcze like. I jeszcze łapkę w górę. I subskrybujcie. Siopi. Dobra, może to trochę niebezpieczne. Okej. 3, 2, 1. O. Patrzył? Okej, fajny fikołek, fajny fikołek. Wtedy szpagat. Okej. Pierwszy stąd. Bo się bałam. Tyle szpagatu mogę zrobić w tą stronę, a tyle szpagatu mogę zrobić w tą stronę i te nogi. Nie uczyłam w szkole gimnastyków. Pompki. Trudne. Okej. Zrobię 10 pompek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Au, au. Okej. Macie pomysły na jakieś sporty? Pajacyki. Dobra. Tyle pajacyki. Zostawcie łapkę w górę, jeśli myślicie, czy panda patrzy, czy nie patrzy. A właściwie nie ma patrzeć. Nie musi. Okej, to na dzisiaj koniec filmiku. Albo coś jeszcze wam powiem.
W komentarzu napiszę wam, jak się pisze moje imię Aleksandra, no bo to nie jest na K, tylko X, X, a nie K. Napiszę wam. To pa!